Sezon na pierwszą falę chorób w żłobkach i przedszkolach oficjalnie uważam za otwarty. U nas w domu nasza trzylatka już zainaugurowała nowy sezon pierwszą chorobą i cały tydzień siedziała w domu. Albo z nami w pracy. Oczywiście jak choroby, to zasmarkane noski. Od noworodka po przedszkolaka. Więc zaczynam przegląd aspiratorów, które znajdziecie w naszym sklepie. Do porównania wziąłem te, które mają szansę poradzić sobie z dużym katarem. I najpierw biorę wszystkim znany katarek. Jest to aspirator, który łączymy z odkurzaczem. I to on pomaga wciągnąć całą wydzielinę. Tak wiem, wszystkim na początku wydaje się to niebezpieczne. Ale spokojnie, krzywdy jeszcze nikomu nie zrobił. Jeden z jego minusów jest taki, że jeżeli już dorobiłaś się odkurzacza, który sam sprząta, to niestety z niego nie skorzystasz, bo on działa tylko ze standardową rurą. Drugi minus, jeżeli twoje dziecko boi się dźwięku odkurzacza, to niestety może być ciężko. I my na przykład mieliśmy ten problem. A plus jest taki, że jest on przynajmniej połowę tańszy od tych elektrycznych. No i łatwo się go czyści, ponieważ w prosty sposób można go szybko rozmontować. Ale sprawdźmy, jak działa i co jest w stanie pociągnąć. Dobra, podpinam go do odkurzacza, sprawdzam, jak pociągnie wodę. Matko jedyna, powiem wam szczerze, że robi to jak szalony. Aż zasysa tę wodę do rury. No nieźle.